W Ewangelii na dzisiejszą niedzielę mamy coś z botaniki biblijnej. Mamy morwę i mamy nasienie i krzew gorczycy. Pan Jezus używa takich obrazów, czasem zagadkowych, domagających się rozszyfrowania w jakiś sposób, żeby nas pobudzić do myślenia. Ewangelia jest zagadkowa. Ewangelia dzisiejsza jest kontrowersyjna i niewygodna. Ewangelia o wierze, która jest potrzebna, żeby podołać zgorszeniom, podołać grzechowi, który czasem nas dotyka ze strony brata w wierze, podołać zadaniom, które przerastają nasze siły. Jak się do tego zabrać? Pan Jezus nam wyjaśnia w Ewangelii Świętego Łukasza. Zapraszamy do medytacji.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w 27. niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Krzysztof Podstawka, ksiądz Józef Maciąg i
Szczęść Boże.
Witajcie wszyscy.
ksiądz Robert Muszyński. Nasz zespół wcale nie jest taki mały, jest nas wielu. Serdecznie też dziękujemy za lajki, których ostatnio było bardzo dużo. To rzeczywiście poszerza nasz zasięg. Dziękujemy też za wsparcie naszego kanału. Próbujemy jakoś polepszyć jakość prezentowania i rozważań Słowa Bożego. Dzisiaj rozdział 17 Ewangelii Świętego Łukasza, wersety od 5 do 10. Posłuchajmy tekstu. Apostołowie prosili Pana, dodaj nam wiary. Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola, pójdź zaraz i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił. Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Skąd uczniom przyszło do głowy, żeby prosić Jezusa, by przymnożył im wiary, bo to nie jest takie oczywiste. Że musiał być jakiś wątek, jakieś wydarzenie wcześniej, że <laughs> oni się przestraszyli i mówią, nie mamy wiary.
I to jest błogosławiona konstatacja, ponieważ jeżeli apostoł, zawodowy apostoł, tak jak powiedzmy duchowny, skojarzy, że po prostu brakuje mu wiary, albo że kompletnie nie ma wiary, że to wyszło w jakichś faktach, wydarzeniach z jego życia, To otwiera się miejsce na jakieś nawrócenie i rozwój. Najgorzej, jeżeli ktoś uwierzy w swoją niewzruszoną doskonałość, wtedy jest po prostu przypadkiem prawie straconym. Prawda, Krzysztofie?
Zgadzam się, bez wiary trudno funkcjonować. Nie tylko w naszej profesji duchownych, ale w ogóle w życiu chrześcijańskim. I z jednej strony tutaj widać pewną pokorę uczniów, którzy zwracają się z tą prośbą do swojego mistrza, a z drugiej strony ja tak wyczuwam pewną nutę lęku. I ostatnio gdzieś usłyszałem takie dosyć mądre zdanie, że taki zdrowy lęk, także ten lęk, który nazywamy bojaźnią Boga, jest bardzo motywującym, czy może być bardzo motywującym i prorozwojowym czynnikiem w życiu człowieka. I myślę, że uczniowie sobie z tego zdali sprawę, choć mnie zaskakuje odpowiedź Jezusa, który mówi, no dobrze, w porządku, że gdybyście mieli choćby wiarę taką jak ziarenko gorczycy, to byście robili wielkie rzeczy. Dlaczego Jezus w ten sposób im odpowiada na tę prośbę? To jest dla mnie zaskakujące.
I wydaje się, że kontekst odpowiada tutaj w jakiś sposób na pytanie, które postawiłeś, chociaż my to pytanie powinniśmy ciągle sobie stawiać. Jakie wydarzenia, jakie doświadczenia próbują moją wiarę? Wobec jakich doświadczeń moja wiara okazuje się słaba albo żadna, bo to są błogosławione momenty takiej pogłębionej refleksji nad sobą, które skłaniają do tego, żeby zbliżyć się do Pana Jezusa, żeby się po prostu nawracać, żeby wychodzić z fałszywego, dobrego samopoczucia naszego własnego.
Dwie rzeczy. Zgorszenie, które dzisiaj bardzo często niestety się zdarza, że jakiś duchowny na przykład jest przyczyną zgorszenia, że wiara wielu ludzi gdzieś tam słabnie i odpadają od Chrystusa, od Kościoła. I konsekwencje wielkie, bo kamień młyński u szyi, to w Ziemi Świętej jak byliśmy, to przykładałem sobie moją szyję takiego <laughs> kamienia młyńskiego.
A drugie? Kilka ton waży i ma dziurę w środku, więc rzeczywiście można go uwiązać.
Więc to jest przerażające, że mogę być przyczyną zgorszenia i potrzebuję wiary. A drugie to jest upomnienie braterskie, które wcale nie jest proste.
A drugie? Chyba musimy podać biblijną definicję zgorszenia, bo to słowo jest dzisiaj rzadko używane, trochę archaiczne i mało rozumiane, że tak się wyrażę.
Owszem.
Skandalon to już bardziej znane. Skandal to jest bardzo modne z kolei słowo i też nie zawsze dobrze rozumiane. Skandalon to jest kamień, o który mogę się boleśnie uderzyć, potknąć, idąc drogą, kiedy go nie zauważę.
I przewrócić.
A więc przyczyna upadku.
Tym skandalem, zgorszeniem może być dla mnie, i tutaj właśnie o to chodzi konkretnie, drugi wierzący, drugi chrześcijanin, mój współbrat powiedzmy w wierze, w Kościele, który przez własny zły przykład albo jakąś nawet złą wolę wciąga mnie w coś złego.
Wprowadzę.
Przekonuje mnie, że to zło, które on pokazuje mi na swoim przykładzie, czy którego chce mnie uczynić wspólnikiem, nie jest takie złe, możemy sobie pozwolić i tak dalej, a więc to w katastrofalny sposób osłabia wiarę, kręgosłup moralny, zwłaszcza ludzi nieutwierdzonych w wierze, nieutwierdzonych moralnie. Może czasem im złamać po prostu ten moralny kręgosłup na całe życie. To jest zgorszenie. W tym momencie potrzebna jest wiara, żeby wobec zgorszenia, które widzę u kogoś, czyli ktoś postępuje ewidentnie źle i mówi, że to jest dobre, żeby nie, jesteśmy jeszcze przy punkcie pierwszym, żeby nie dać się pociągnąć, żeby trzymać się tego, to co mi powiedział jako pierwszą lekcję ojciec duchowny przy wstępowaniu do seminarium.
Upomnieć go.
Jak będziesz widział, że inni źle postępują, ty powiedz sobie, że nie możesz robić tak jak on. Coś tak bardzo prostego, że prościej się nie da, ale ta lekcja mi została na całe życie. I druga rzecz, to również wobec skandali, które się dzieją, nie popaść w cynizm. Tu też jest potrzebna wiara, że to wcale nie jest takie złe, że wszyscy to robią. Così fan tutte, prawda? Jak to mówią Włosi.
I to jest ciekawe, że wydawać by się mogło, że kto jak kto, ale uczniowie, którzy są tą przyboczną gwardią Pana Jezusa, Jego najbliższymi, właśnie mają takie doświadczenie tego. Właśnie to jest pytanie, czy to doświadczenie jest motywowane pierwotnie tym, że oni widzą, że nie dorastają do tego, na co patrzą, co słyszą, już się też stykają z pewnymi konsekwencjami jednak tego pójścia za Jezusem. I stąd to pragnienie właśnie umocnienia tej wiary. Ale dla mnie właśnie to jest takie zaskakujące, że, ale w sensie pozytywnym, żebyśmy sobie też nie powiedzieli tak, a dobra, jestem chrześcijaninem, nie robię skandali, nie jestem przyczyną zgorszenia, przynajmniej tak mi się wydaje, subiektywnie mogę siebie ocenić, więc w związku z tym właściwie wszystko powinno być ze mną w porządku, a jednak widzę, że nie jest.
Jest jeszcze jeden aspekt tego zgorszenia, mianowicie zachodzi niebezpieczeństwo, że ktoś widząc postępowanie chrześcijanina, czy tym bardziej na przykład duchownego, pasterza, niezgodne z Ewangelią, pomyśli sobie i powie, słów Jezusa nie trzeba tak traktować bardzo dosłownie, że to nikt nie jest w stanie tego wykonać, to tylko jest taka
Dobrze, ale słuchajcie.
Forma retoryczna, powiedzmy, nie? I to jest bardzo niebezpieczne. Tutaj potrzebna jest wiara, duża wiara, żeby nie ulegać w tych trzech jakby aspektach zgorszeniu.
Słuchajcie, musimy iść do naszej Ewangelii. To jest kontekst. Upomnienie braterskie, 7 razy ktoś grzeszy przeciw tobie dziennie i 7 razy prosi cię o wybaczenie, wybacz mu. To trzeba mieć wielką wiarę, żeby <laughs> móc to uczynić.
Bo wydaje się, że ktoś, prosząc mnie kolejny raz o wybaczenie za to samo, kpi sobie ze mnie i z mojego przebaczenia.
Dokładnie.
Jak takiego kogoś upomnieć, nie robiąc mu krzywdy, jak przebaczać, nie spisując go, że tak powiem, nie przekreślając go, że z niego już nic dobrego nie będzie.
I dlatego potrzebujemy wiary, a ona wystarczy, że będzie taka malutka, jak ziarenko gorczycy.
Wiary.
Najmniejsze ziarenko tam, w
Jakie?
Które wyrasta w krzew udający prawie że drzewo, 3 metry, niektórzy mówią, że jeszcze dużo więcej w klimacie palestyńskim, w ciągu jednego sezonu, prawda?
tamtym klimacie.
Z maleńkiego ziarenka wyrasta roślina ogromna.
Skąd? Słuchajcie, my jesteśmy przyzwyczajeni i modlimy się o wielką wiarę, taką. A Pan mówi, wystarczy ci taka. Skąd taka dysproporcja?
No, prawdopodobnie <laughs> jednak te kategorie boskie są zawsze inne. Jeden dzień jak tysiąc, tysiąc jak jeden, one nie są do końca, nie współgrają z tym, o czym my myślimy, ale to jest ciekawe, że Jezus odwołuje się właśnie do naszych ludzkich, zwykłych, biologicznych wręcz doświadczeń. Dla niejednego człowieka, który usłyszał te słowa, rzecz była jasna, prawda? On wie doskonale, jak wygląda ziarenko gorczycy. Tu z jednej strony widzimy, jaka jest siła życia. To jest może taka glosa do tej Ewangelii, nie? Która potrafi właśnie robić takie z drobiny, robi rzeczy wielkie. Z drugiej strony to jest siła właśnie wiary, która w naszych kategoriach wydawać by się mogło to, o czym mówisz, że no bądźmy maksymalistami, prośmy tutaj, może my byśmy zaczęli od tego, chcę mieć wiarę, żeby górę przenosić, no to w związku z tym wyobrażam sobie, to muszę mieć naprawdę jakieś niezwykłe dozy wiary. A teraz popatrzmy na świadków Chrystusa. Jeśli tak spojrzeć na nich, troszkę odsuwając ten cały klimat nadprzyrodzoności, to zobaczymy, że to w większości są strasznie słabi ludzie. Oni właściwie jedno, co mogą o sobie powiedzieć z całą pewnością, to jest to, że ja jestem słaby, ja do tego nie dorastam. A kiedy patrzymy na ich życie już z pewnej perspektywy, widzimy, to są giganci wiary.
Jak to się stało? W prosty sposób. Wydaje mi się, że Pan Jezus chce im powiedzieć jedno. Nie jest ważne, że ty wierzysz, bo jesteś tym podmiotem wiary i że ty musisz mieć wielką wiarę, tylko jest ważne, komu wierzysz. Jestem ważny ja, przedmiot twojej wiary. I święty Piotr się o tym przekonał, bo w wieczerniku mówił, że ja ciebie nie zdradzę, ja za ciebie, ale
Życie oddam za ciebie.
Choćby wszyscy inni.
potem zobaczył, że ten, który daje mu i miłosierdzie, i przebaczenie, i go kocha, i tak dalej, to jest Jezus, i że Jezus wszystko może, bo umarł i zmartwychwstał.
Piotr musiał tutaj przełknąć tę gorzką lekcję.
Teraz
Piotrze, jeszcze tej nocy. Ziarenko gorczycy ma gorzki, piekący smak. Z niego robi się musztardę. I czasem takim gorzkim ziarenkiem dla nas może być to stwierdzenie: Panie Jezu, okazało się dzisiaj, że ja nie mam żadnej wiary, że ja tylko szukam ciągle jakichś swoich interesów. Zrób coś ze mną wreszcie. To może być początkiem jakiegoś nowego startu, że zacznie we mnie kiełkować coś zupełnie nowego.
gdybyśmy nasze życie przedstawili w ten sposób, że jest pewne centrum dowodzenia, tron mojego życia, to z tego centrum dowodzenia trzeba zrzucić moje ja, a wstawić tam Jezusa Chrystusa i wypełnia się to, o czym jest tutaj mowa.
Moje ego.
Pamiętajmy też o tym, że wiara jest łaską, prawda? I ten Pan Bóg tej łaski udziela, no, znowu, posługując się swoimi własnymi kategoriami, wartościami, ilościami, miarą tej łaski, tak? I trudno w to uwierzyć, a to jest właśnie znowu problem wiary, że wystarczy ci mojej łaski. Wystarczy ci mojej łaski, tylko zaufaj. I to jest chyba rzecz, o którą jeszcze trudniej, zanim ta wiara, taka klasyczna wiara się jakoś ugruntuje, ukształtuje, no to wszystko rodzi się z czego? Z zaufania. Nie ma zaufania, wiary bez zaufania.
I ciekawe jest to, że wtedy się dokonuje rzeczy niemożliwej. Morwa ze swoim systemem korzennym w tamtym klimacie jest takim, powiedzmy, drzewem, rośliną, która jest nie do wyrwania.
Uczepiła się ziemi.
To funkcjonowało jako pewne przysłowie. Jaka jest rzecz niemożliwa? No, wyrwać morwę z korzeniami, a jeszcze ją przesadzić w morze, to jest kolejna rzecz niemożliwa. Tymczasem dzięki właśnie <laughs> takiej wierze, czyli zaufaniu, czy położeniu całej ufności, całej siły w Panu, Pan może wszystko.
Spotkałem się z interpretacją tej morwy, jakoby ona była, i prawdopodobnie tak jest, obrazem człowieka, który utkwił mocno korzeniami takimi egzystencjalnymi w złu, w strukturach zła. Tak się uwikłał w jakieś złe rzeczy w swoim życiu, egzystencjalnie po prostu, tkwi w grzechu po uszy i nie ma żadnej siły, która by go stamtąd wyrwała. Okazuje się, że potrzeba tej wiary, żeby z kimś takim, kto wydaje się być przypadkiem straconym, rozmawiać cierpliwie, mądrze, uparcie, Mając przekonanie, że ja go nie nawrócę, ale potrzebne jest temu człowiekowi światło Słowa Bożego i Słowo Boże może go wykorzenić z tego gruntu zła, w którym on tkwi, z którego czerpie życie i zacząć czerpać życie od Jezusa Chrystusa. I to się dzieje. Te programy typu Ocaleni czy Nawróceni, które widzimy w internecie czy w telewizji, są tego konkretnym przykładem.
A zauważmy też, że uczniowie zwracają się z tą prośbą jako wspólnota. Czyli oni gdzieś musieli ze sobą na ten temat rozmawiać.
My, eklezjalne.
My. I Jezus do nich tak samo odpowiada, gdybyście mieli. I tu jest właśnie jeszcze jeden ważny, bo na razie tak się troszkę skoncentrowaliśmy na takim indywidualnym wymiarze wiary, a zobaczmy, jak ważna jest teraz wiara wspólnoty. Dzisiaj wielu ludzi kwestionuje Kościół, nie tylko dlatego, że są te zgorszenia, o których mówimy, ale wydaje się, że też jest to podbudowane oczywiście pewnym starciem cywilizacyjnym i tak dalej. O tym można by dużo mówić w zupełnie innym miejscu. I no, co oznacza jakby dyskredytowanie Kościoła, odmawianie mu jego wartości? To jest osłabienie wiary wspólnotowej. Osłabienie też poczucia jedności wśród tych, którzy do tego Kościoła należą. I jeśli my jako wspólnota tej wiary nie będziemy mieli, no to trudno nam będzie, choćby to, o czym powiedziałeś przed chwilą, pójść do człowieka, który jest w tych strukturach zła ukorzeniony jakoś bardzo mocno, który naprawdę być może nawet ma dobrą wolę, chciałby się z tego wyrwać, ale nie ma tej mocy, nie ma siły.
Apostoł Paweł raz chciał spróbować swoich sił na Areopagu, czyli w miejscu, gdzie spotykali się filozofowie, politycy, retorzy w Atenach. I poniósł porażkę, został wyśmiany po prostu i nigdy więcej nie widzimy go przemawiającego samotnie, zawsze z Tymoteuszem, Tytusem, Sylasem czy kimkolwiek innym, zawsze jako wspólnota głosi Ewangelię.
Przychodzi do waszych dwóch głosów taka myśl. Nasz przyjaciel, ksiądz Stanisław Fiuk, który dzisiaj jest misjonarzem aż w Teksasie, w Stanach Zjednoczonych, napisał, pozdrawiamy go serdecznie, napisał doktorat na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim o nawróceniu Rudolfa Hessa, szefa.
Pozdrowienia.
Komendanta Auschwitz.
I tam jest ciekawa rzecz, mianowicie jego upadek moralny rozpoczął się od spowiedzi. Kiedy poszedł do spowiedzi, wyznawał swoje grzechy, kiedy wrócił do domu, okazało się, że jego ojciec już zna jego grzechy. I on sobie pomyślał, że kapłan zdradził spowiedź, tajemnicę spowiedzi. Tymczasem ojciec się dowiedział o tym ze szkoły. On o tym oczywiście nie wiedział, nie? I to w nim, to zgorszenie, którego doświadczył, On ruszył w takim złym kierunku. Potem trafił na wojnę do Ziemi Świętej. Pierwsza wojna światowa, tam już i morderstwa, i cudzołóstwa. Potem po wojnie zapisał się do SS, gdzie musieli publicznie wypierać się Chrystusa i w końcu znamy dalszą historię, ale też jego nawrócenie. To, co mówiłeś, że tak wrósł korzeniami, że to jest niemożliwe. A tymczasem spotkał tam nie tylko ojca Kolbego, Maksymiliana, ale też innego zakonnika, który świetnie znał niemiecki i kiedy był proces w Norymberdze i już miał mieć wykonany wyrok śmierci, zawołał tego zakonnika i tam się nawrócił.
No właśnie wielu...
To jest aż niemożliwe, nie? Żeby wziąć odpowiedzialność za tyle zła i jak musi być wielkie miłosierdzie. I właśnie to, co mówimy, nie? Jak potężna też wiara Kościoła, świadectwo, nie? Tych dwóch zakonników, którzy pomogli mu no, wyrwany z korzeniami, <laughs> jak morwa i przesadzony
Ale właśnie,
Uchwycił się
dosłownie w morze.
ale żeby w ten sposób na tę rzeczywistość spojrzeć, widzisz, ty to robisz jako człowiek wiary.
Chrystusa.
Patrzysz tutaj na cud, skandal Bożego Miłosierdzia, który zadziałał. Wielu dzisiaj niestety powie, a cóż mi za radość z tego, że się Hess nawrócił przy śmierci, skoro to nie wróci życia tym setkom tysięcy, milionom, które no, przy jego aktywnym współudziale no, straciły swoje życie i wiemy, jak to bardzo się rozlało potem do dzisiaj, tak, i konsekwencje.
I do dzisiaj konsekwencje.
A jednak wiara właśnie każe nam patrzeć jakby nowym spojrzeniem i to jest niemożliwe poza światem wiary, która nie jest prostym zero-jedynkowym systemem, w którym możemy odliczać tak, jak to czynimy na co dzień, ale właśnie potrzeba tego dodatkowego zmysłu. To jest właśnie ta łaska, że ja potrafię rzeczy, które do tej pory mi się wydawały niewyobrażalne i niemożliwe do zaistnienia, jak właśnie przesadzenie morwy, jeszcze posadzenie w morze, czy przesuwanie gór, że w klimacie wiary one są więcej niż realne. I że ja mogę mieć w tym faktycznie swój udział.
Słuchajcie, czas nam ucieka, ale chciałbym jeszcze zapytać o tą drugą część dzisiejszej Ewangelii, mianowicie o służyć z pokorą. Dlaczego? Ja przeskakuję już dalej, nie? Dlaczego Jezus mówi do swoich uczniów. Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Tutaj też potrzeba wiele wiary, wielkiej wiary, żeby powiedzieć, jestem sługą nieużytecznym.
Tak.
To jest takie trochę słowo.
A to jest dobre słowo na dziś, bo dzisiaj właśnie jest taką kategorią dosyć popularną i modną, właśnie tak rób, żebyś był taki użyteczny, nie? Czyli żebyś stał się tutaj, nie wiem, jakimś specjalistą, coachem, kimkolwiek. Tymczasem Jezus oczywiście nie zabrania nam tego, bo powinniśmy się doskonalić, ale mówi, ty się do tego nie przywiązuj, tak? Bo to nie to jest najważniejsze, tylko bądź świadomy źródła, z którego, i tu jest właśnie powód do wiary, tak? Bez wiary trudno sobie powiedzieć, że ja po prostu zrobiłem to, co do mnie należało. Nic nadzwyczajnego, choć wiem, że są to wielkie rzeczy, ale na pewno nie są one w 100% moim dziełem.
Ja się z tym słowem strasznie zmagam przez całe moje życie, nie tylko kapłańskie, ale i wcześniej. Mam ogromną potrzebę, żeby podkreślać, co ja potrafię, co ja zrobiłem, żeby mnie ktoś jeszcze pochwalił.
No coś potrafisz i wiele zrobiłeś, to nie ma się czego wstydzić.
W każdym bądź razie robiliśmy sobie skrutację pisma i ja sobie studiowałem trochę to słowo achrejos, które chrejos znaczy pożyteczny, a wcześniej będzie bezużyteczny do niczego, ale można też powiedzieć nierentowny.
Zaprzeczenie.
I słuchajcie, w Księdze Hioba jest ciekawe zdanie, 22 rozdział, 3 werset. Czy Wszechmocny ma zysk, żeś prawy, lub korzyść, gdy droga twa nienaganna? I sobie zapytałem się, jaką korzyść ma ze mnie Pan, jaki zysk mu przynoszę? Korzyść i zysk to wtedy, kiedy jest dobro dodane.
Tak.
Teraz co ja dodaję? I odkryłem, że to ja rzeczywiście zrobiłem to, co do mnie należało. A dobro dodane, na przykład drugi raz to słowo się powtarza w Ewangeliach tylko przy tym, jak jeden dostał 10 talentów, drugi 5, a jeden 1. I ten przyniósł gołe pieniądze i Pan mówi, a sługę bezużytecznego wyrzućcie na zewnątrz ciemności, nie? On, dlaczego? Bo on nie użył tych pieniędzy, które dostał, tak jak mu Pan kazał. Chciał żąć tam, gdzie nie posiał i chciał zbierać tam, gdzie nie rozsypał, nie?
Może mniejszym problemem jest to, że się nie widzi własnej wartości i o wiele gorszym problemem będzie to, jeśli by Bóg mi powiedział, byłeś nieużyteczny, więc sobie idź.
Nie.
Odkryłem coś innego. Nieużyteczny w sensie nierentowny, w sensie takim, że
Nie przynoszący korzyści, profitu.
nie, że ja, żeby Pan mógł zebrać, żąć tam, gdzie nie posiał i zbierać tam, gdzie nie rozsypał, to ja muszę po prostu zrobić to, co do mnie należy. A On wtedy, Królestwo Boże się rozwija, to jest zysk, który Pan daje. To Bóg jest źródłem zysku, a nie ja. I w ten sposób odkryłem, że nie jestem bezużyteczny, tylko no, profity dla Królestwa Bożego przynosi Jezus Chrystus, Jego ofiara krzyża i Jego zmartwychwstanie.
Te dwa słowa,
A ja dokładam, owszem, ale żeby to się działo.
owszem, tak. Dulo i achrejo, i te dwa słowa też mnie zastanawiały bardzo. Dulos to jest niewolnik, nie w sensie kogoś pozbawionego wolności i godności, ale kogoś, kto całkowicie należy do swojego Pana, oddany ciałem i duszą. I to jest nasza relacja do Jezusa Chrystusa. Taka ma być po prostu. Z miłości, nie ze strachu czy wyrachowania, czy z czegokolwiek innego.
Jak Maryja.
A to achreios jest trochę rzeczywiście wieloznaczne. Może znaczyć, chyba są trzy tłumaczenia, które spotkałem. Każdy z nich mówi coś prawdziwego. Jestem świadomy mojej kruchości, że wiele rzeczy zawalam, popełniam błędy, a jednak Pan chce mnie mieć jako swojego, jestem Mu potrzebny, więc będę robił wszystko, co możliwe, żeby ze mnie jakikolwiek pożytek był. Pierwszy aspekt. Drugi, co tłumaczą nasi bibliści z KUL-u, że to oznacza ten, który już nie jest dłużny swojemu Panu, bo zrobił to, co był w stanie. Tak najlepiej, jak był w stanie, nie? Że Pan mi nie może zarzucić, sługo nieużyteczny, mogłeś zrobić, a nie zrobiłeś, bo ci się nie chciało. I trzeci aspekt, achrejos, jako ten, który nie szuka własnego pożytku, nie szuka zysku dla siebie, ale działa z miłości do Pana, nie szukając tym własnej korzyści. To by pasowało bardzo do tego, co mówi 1 Piotra 5:2. Paście stado Boże nie dla podłego zysku, ale z oddaniem. Więc te trzy aspekty razem jakoś się łączą chyba, dają pewien sens
No i trzeba paść z wiarą.
z wiarą. <laughs> Wracamy do istotnego hasła.
Przepraszamy, że dzisiaj przedłużyliśmy, ale taka Ewangelia bardzo bogata i zapraszamy do też osobistej medytacji, głoszenia słowa dalej. Ksiądz Krzysztof Podstawka, ksiądz Józef Maciąg
Dziękuję, pozdrawiam.
Błogosławionej niedzieli.
i ksiądz Robert Muszyński.